Witaj, z tej strony trener Mariusz Mróz. W tym nagraniu chcę Ci pokazać 4 posiłki na szybko, które możesz przygotować, w zasadzie nawet bez przygotowywania. Ja bardzo często korzystam z takich posiłków, szczególnie kiedy jestem albo po treningu, albo na wyjeździe, albo po prostu nie mam czasu, żeby gotować. Więc zaraz Ci je pokażę. Pierwszy posiłek, i większość z Was na pewno będzie zaskoczona, to jest po prostu bułka. I tu może być grahamka albo jakaś żytnia, to też zależy od Was. W takiej bułce mamy około 60 gramów, 50-60 gramów węglowodanów. I do tego pudding białkowy, valio, to jest nowość i ja po prostu jestem w nim zakochany. Czyli mamy zbilansowany posiłek na szybko, który razem ma około 400 kalorii, w zależności od też tej bułki. Zapewne możecie się też zastanawiać, a gdzie tu warzywa, a gdzie tu inne rzeczy, a to jest mocno przetworzone. To nie jest problemem. W sensie takie posiłki są 100 razy lepsze, żeby sobie zrobić na szybko. Buła plus jakiś ten serek białkowy, żeby uzupełnić odpowiednie makroskładniki. I to jest dużo lepsze niż zjeść coś na mieście albo na szybko gdzieś tam pójść na obiad, gdzie nie wiemy co jest w środku. Takie jest moje zdanie i ja robiąc formę po prostu korzystam z takich posiłków na szybko, bo po prostu je lubię. Kolejny posiłek na szybko. Banany albo jakieś inne owoce. No ja uwielbiam banany, przeważnie 2 albo 3, plus shake valio. Ja go bardzo dużo piję, uwielbiam go, bo ma taką konsystencję, że żaden produkt, który jakby tylko ten produkt ma taką fajną konsystencję i tak fajnie się go pije. Więc to jest takie połączenie bardzo często najszybsze, że sobie biorę, po prostu piję tego shake'a, zagryzam bananem i mam z głowy. Więc to jest jedno z fajniejszych rozwiązań, a akurat on ma około 25 gramów białka, więc to już jest w miarę sporo. Tak jak w przypadku innych produktów, taki zestawik, oczywiście w zależności od tych gramatury bananów, ale ma około 300-400 kalorii. Jak potrzebujemy więcej, no to oczywiście zwiększamy i może mieć nawet 500, to już zależy od Ciebie, ale jest świetnym, szybkim, fajnym i smacznym posiłkiem. Kolejny posiłek i teraz uwaga, tutaj trzeba trochę przygotować. Jak jesteś facetem, no to też możesz to na szybko zrobić. Ale co to jest za posiłek? Proszę bardzo. Po prostu chleb żytni, bułka grahamka. Do tego dajemy szynkę chudą. Ja tu mam około 70 gramów. Do tego ser żółty. Polecam też chude sery, można je też znaleźć spokojnie. I te sery mają około 30 gramów białka i bardzo mało tłuszczu. I ja taki sobie używam, często też o nim mówię, jak oglądasz mój kanał. I do tego jakieś warzywo. I ktoś może popatrzeć, kurde, co to za mała kanapeczka jedna. I już Ci odpowiadam. W zależności od tego, na jakim etapie jestem, czy robię masę, czy robię redukcję, czy jest końcówka redukcji, to korzystam z tych samych produktów, które tutaj mam, tylko zwiększam ilość szynki, ilość bułki, więcej warzyw i tak dalej. I sobie tym manewruję. Celowo pokazuję Ci takie proste posiłki, żebyś sobie uświadomił, jeżeli jeszcze tego nie wiesz, że tak może wyglądać Twoje odchudzanie, Twoja redukcja, że możesz jeść to, co jadłeś wcześniej. Ja całe życie jadłem kanapki i teraz dalej je jem, tak? Tylko w innej formie trochę i dodaję warzyw i tak dalej, i tak dalej. Ale lubię kanapki, to je jem. Nie musisz eliminować tych rzeczy, które lubisz. I to jest główny przekaz tego nagrania. I jeszcze idziemy do ostatniego posiłku. I ostatni posiłek, mój szybki zestaw, baton białkowy. Możecie go kupić już w zasadzie w każdym sklepie. Dużo jest tych batonów białkowych, coraz więcej na rynku. I serek mango wanilia proteinowy, który ma około 20 gramów białka. I ten zestaw ma bardzo podobne kalorie, makroskładniki jak te wcześniejsze, więc też dość często, jak mam ochotę na jakiegoś batona, to sobie go łączę. Te wszystkie produkty, które Ci pokazałem, pokazałem też ze względu na to, że są dostępne w większości sklepów. Czyli nie potrzebujesz gdzieś tam zamawiać przez internet, możesz sobie iść do sklepu, kupić na szybko gdzieś tam jak jesteś. Czyli to całe nagranie było o smacznych, szybkich posiłkach. Oczywiście tak nie powinna wyglądać cała Twoja dieta, tak? Nie jemy 10 razy dziennie jakby tylko serka, tylko są też oczywiście inne produkty. Myślę, że to dla Was jest raczej jasne. Tutaj chciałem Wam takie najszybsze moje rzeczy, które ja sobie wrzucam bardzo często, które mi smakują, bo uwielbiam właśnie te smaki, te produkty Valio i one są dla mnie super. Jak nie próbowałeś, to koniecznie sobie spróbuj. Ja też często mówię, może już wiesz, że mam problemy z nietolerancją laktozy i akurat te produkty są wszystkie bez laktozy, czyli Mój układ trawienny reaguje na nie świetnie, więc dlatego też je uwielbiam. To by było na tyle w tym nagraniu. Jeżeli te produkty, które Ci pokazywałem, spodobały Ci się, jesteś nimi zainteresowany, to tu Ci też wyświetlę i w opisie napiszę, gdzie dokładnie, w jakich sklepach można je znaleźć, bo nie wszystkie można znaleźć wszędzie, więc polecam Ci spróbować. Ja z nich korzystam na co dzień już od wielu miesięcy i uwielbiam je, dlatego też Ci je pokazuję w tym nagraniu, żebyś Ty też mógł spróbować i zobaczyć, czy są dobre dla Ciebie. Pozdrawiam, Mariusz.